Tadeusz Ostropolski, dzień dobry. Jest ze mną dziś pani mecenas Małgorzata Pundyk-Glet z Kancelarii Adwokackiej w Gliwicach.
Witam serdecznie. Miło mi Państwa powitać na naszym dzisiejszym, w naszej dzisiejszej rozmowie.
W naszych samochodach, domach i w różnych innych miejscach coraz częściej pojawiają się kamery. A z tym pytanie, co wolno nagrywać, co nie wolno i co później można z tym robić. Na dobry początek zapytam o samochody. Co wolno nagrywać?
Znaczy, generalnie cały problem polega na tym, że to trzeba odróżnić, od, trzeba odróżnić dwie sytuacje. I jedna sytuacja jest wtedy, kiedy mamy do czynienia ze stosunkiem pracy. Tam monitoring jest uregulowany, więc jeżeli samochód jest monitorowany, on może, monitoring rozumiemy szeroko, bo my tutaj mówimy o kamerach, ale monitorowanie pojazdu na przykład oznacza jego lokalizację, bo u nas w Polsce słowo monitoring kojarzy się z użyciem kamery, a w rozumieniu rozporządzenia o, o ochronie danych osobowych to jest szerzej. To nie jest tylko kamera, to jest lokalizacja, to jest monitorowanie prędkości, to jest monitorowanie poziomu paliwa, to jest monitorowanie godzin przejazdu. I teraz, jeżeli pracodawca w jakikolwiek sposób ten samochód monitoruje, bo też teoretycznie może zamieścić kamerę w środku, no nie spotkałam się co prawda, chociaż chyba w ośrodkach jazdy, tak, takie rzeczy się zdarzają. Jeżeli tak jest, no to wówczas musi to wprowadzić w regulaminie pracy, musi taki samochód być oznaczony dla tego użytkownika, że faktycznie on jest monitorowany i jak, no bo tak jak mówię, ten zakres może być bardzo szeroki i my nie możemy tego zgadywać. A oprócz tego, a oprócz tego no musi pracodawca te, ten monitoring w odpowiedni sposób zabezpieczać i przechowywać. Natomiast nie ma regulacji, do, jak na razie, dotyczącej prywatnego monitorowania, tak? Czyli jeżeli ja sobie taką kamerę na przykład zamontuję w samochodzie i coś tam sobie nagrywam, no to jest moja sprawa. Natomiast to, że ja coś nagrywam, nie oznacza, że to mogę publikować, nie? Czyli na przykład jeżeli ja bym chciała jakiś filmik opublikować z czymś udziałem, to najbezpieczniej jest to zrobić w taki sposób, że buziaczek tej osoby, tak, czy numer rejestracyjny pojazdu jest zasłonięty, bo nigdy nie wiem, czy się nie narażę na sankcje. Oczywiście, jeżeli by się okazało, że ktoś popełnił, nie wiem, wobec mnie przestępstwo, no nie wiem, zajechał mi drogę, to czy to jest akurat wykroczenie, nie? Ale nie wiem, no jakieś tam inne rzeczy się wydarzyły i ja potrzebuję tego jako dowodu, no to organom ścigania oczywiście mogę takie nagranie przekazać i w tym nie ma nic złego. Natomiast z opublikowaniem takiego nagrania trzeba być bardzo czujnym, bo publikacja publikacji jest nierówna. I oczywiście my czasami widzimy w jakichś filmikach, rolkach, tak, takie, takie różne dziwne nagrania, ale powinny być tak, jeżeli już ktoś się na to decyduje, w taki sposób przygotowane, żeby jednak tej, nie naruszyć czyichś dóbr osobistych, to po pierwsze, czyjegoś prawa do wizerunku, to po drugie, No i nie, nie ujawnić danych osobowych, bo to naprawdę może być, mieć różne skutki. My, pamiętajcie, że to monitorowanie to jest coś nowego. Nie ma za wiele w tym zakresie jeszcze ani piśmiennictwa, ani orzecznictwa. To są tematy dla sądów też, no nie chcę mówić, że nowe tak całkowicie, już trochę mamy, już to trochę znamy, tylko że no nie jest to taki temat, który bardzo gdzieś byłby widoczny w tym orzecznictwie. W związku z tym no te wykładnie mogą być bardzo różne i trzeba być ostrożnym, nie? Być, oczywiście dobrze by było, gdyby ustawodawca prywatne monitorowanie uregulował, wtedy byłby najprościej, bo byśmy wszyscy wiedzieli co i jak. Natomiast no, jak na razie w tym obszarze po prostu ono nie występuje.
Jeszcze dopytam o jedną rzecz, bo może być taka sytuacja, że ja mam kamerkę w samochodzie, bo mam i teraz jestem ofiarą jakiegoś wykroczenia drogowego. Czy ja mogę się posłużyć obrazem tej kamerki, tym, co się nagrało przed organami ścigania czy przed sądem?
No jak najbardziej. Jak najbardziej jest to możliwe, jest to normalny dowód w sprawie i organy zarówno ścigania, jak i sądy mają prawo do gromadzenia tego rodzaju dowodów. I zresztą to często jest dowód, nie? No bo my nieraz słyszeliśmy o takich sytuacjach, gdzie na przykład na autostradzie ktoś się zatrzymał, zaczął tam terroryzować kogoś w samochodzie i tak dalej. No to takie nagranie jest jednym z takich lepszych dowodów, tak, w takiej sytuacji, ponieważ no widać, można odtworzyć to zdarzenie tak, jak ono wyglądało. Zresztą monitoring w ogóle nam pozwala odtworzyć, tak, wiele zdarzeń, jest bardziej precyzyjny, oczywiście jeżeli jest odpowiedniej jakości, no bo to wiadomo, że te jakości są bardzo różne. Także jak najbardziej możemy z tego korzystać również i przy powództwie cywilnym, tak? No bo jeżeli by się okazało, że na przykład chcemy wywieść roszczenie z powództwa cywilnego, no to również nasze prywatne nagranie w naszej sprawie jak najbardziej może być takim dowodem.
Na początku wspomniała Pani o monitoringu w samochodzie służbowym, a jak to wygląda sytuacja z kamerami w biurze?
Tutaj podobna jest regulacja, ona jest trochę bardziej dokładna, dlatego że, i to jest w ogóle bardzo ciekawa regulacja, dlatego że my mamy w kodeksie pracy uregulowany monitoring biurowy, znaczy w ogóle w, w zakładach pracy, natomiast to jest ciekawe, bo my możemy jako pracodawcy monitorować tylko, nie możemy nagrywać dźwięku. I tam były już sprawy i to gdzieś, ja już teraz nie, nie, nie przytoczę oczywiście z daty, z daty i z sygnatury, ale też gdzieś prezes urzędu nałożył taką karę właśnie, zdaje się, on to dotyczyło, to dotyczyło Izby Wytrzeźwień, że tam gdzieś ta kamera była założona i wykładnia aktualnie, przynajmniej ta przeze mnie, mnie znana jest taka, że możemy monitorować dźwięk tylko wówczas, kiedy przepis wyraźnie to umożliwia, czyli jeżeli w przepisie jesteśmy do tego upoważnieni i że faktycznie tylko w niektórych sytuacjach niektóre organy organy mogą właśnie stosować monitoring w postaci rejestracji dźwięku. No i tutaj wielu pracodawców musi uważać, bo kupują świetny sprzęt. Ten sprzęt jest bardzo dobrej jakości, ale jest też wyposażony w monitoring, czy tam w mikrofon, tak? W związku z tym w tym momencie trzeba niestety ten mikrofon odłączyć, znaczy jakby nie uruchamiać tej funkcji nagrywania dźwięku, ponieważ no, może być to zakwalifikowane jako naruszenie przepisu, bowiem, tak jak mówię, monitoring wizyjny jest jedynie uregulowany w przepisie i tutaj są pewne zasady, tak, że tam po trzech miesiącach trzeba ten zapis usunąć, maksymalnie po trzech miesiącach, że również musi być w regulaminie pracy, że miejsca monitorowane muszą być oznaczone, no bo wiadomo, że nawet jak mamy zakład pracy, to nie wszystkie miejsca są monitorowane, nie, wewnątrz toalet się nie monitoruje na przykład, tak. W związku z tym te miejsca muszą być oznaczone, musi być właśnie informacja, jak długo te dane są przetwarzane, w ogóle klauzula informacyjna gdzieś tam zamieszczona, żeby była widoczna, piktogramy, tak. Natomiast no, to, to, to się upowszechnia, tak? My przed tym monitoringiem jakby, jakby nie uciekniemy, to jest też nasze bezpieczeństwo, no i t- prawda jest taka, że no, żeby być bezpiecznym, no tej, trochę tej prywatności musimy oddać. No i w ten sposób właśnie ją oddajemy. Natomiast to mówię, no tutaj głównie sprawa sprowadza się do tego, że nie nagrywamy, nie nagrywamy dźwięku.
Wspomniała Pani o toaletach. Są jeszcze jakieś inne miejsca, gdzie nie wolno filmować?
Znaczy ustawa zawiera wyłączenia, to dotyczy głównie takich miejsc socjalnych, gdzie pracownik się na przykład przebiera, spożywa posiłki i tak dalej, pomieszczeń organizacji związkowych. I tutaj ustawa jakby szczegółowo to precyzuje. Natomiast też pracodawca, ja, ja mam wielu pracodawców, którzy w ogóle nie, nie, nie monitorują całego, całe, całego jakby budynku. Nie? Oni sobie tylko ten monitoring umieszczają w takich miejscach, które są jakby najbardziej newralgiczne, na przykład na wejściach, przy pomieszczeniach, w których są ważne dokumenty przechowywane, bądź na przykład przy serwerowniach, nie? Gdzie dla, dla nich to są takie punkty czułe, parkingi na przykład, tak? I tak naprawdę, tak naprawdę to wiele zależy od przedsiębiorcy i, i mówię, no, ten zakres stosowania jest bardzo, bardzo różny. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że pracodawca też musi w taki sposób ten monitoring w ogóle zorganizować, żeby nie każdy miał do niego dostęp, czyli nie mogą mieć dostępu do monitoringu wszyscy, tylko musi, musi być to specjalnie upoważniony pracownik, ponieważ, e, ponieważ no te dane też no w jakimś stopniu no, jakby ingerują w naszą prywatność, nie? No bo widać, co kto robi, czy tam wierci, czy, czy siedzi, czy czyta, co on, czy co on innego robi. Dlatego to musi być pracownik upoważniony do tego, a serwer i w ogóle program, który monitoruje, również musi być pozabezpieczany.
No to jeszcze pozostał nam monitoring w mieście, bo teraz też jest coraz więcej miast, gdzie jest monitoring praktycznie całego miasta.
Z tego co pamiętam, to w tym zakresie jest ustawa i generalnie no, miasta mają tego rodzaju kompetencje, że mogą taki monitoring stosować. On przynajmniej w mojej praktyce jest bardzo różny. No, praktykę mam taką, że nie zawsze te, te nagrania z monitoringu są wyraźne, bardziej są poglądowe, tak, bo miasta nie zawsze mają dobrą rozdzielczość, natomiast to jest, to jest też w dużej mierze dobre, nie? Bo na przykład jest jakiś akt wandalizmu, na przykład jakieś podpalenia pojazdów, porysowania i tak dalej, no to wówczas faktycznie, faktycznie to jest. No oczywiście miasta też informują o tym, że jest ten monitoring, nie? Tylko że no piszą, że jest na przykład park monitorowany, że jest miasto monitorowane. Ciężko jest w takim mieście na przykład precyzyjnie pooznaczać, gdzie te kamery się znajdują, bo to myślę, żeby było w ogóle z punktu widzenia takiego technicznego kłopotliwe. No wyobraźmy sobie, jakby to miało wyglądać, kto by pilnował tych tabliczek, czy one wiszą, nie wiszą i gdzie one są, no to jest kłopot, no tak na, na zdrowy rozsądek. Natomiast o miasta, tak jak mówię, o ile pamiętam, jest regulacja umożliwiająca miastom jakby stosowanie tego, tego monitoringu. Tutaj jeżeli się okazuje, że jest wykroczenie, no bo też tak może być, no to wówczas policja ściąga z takiego z, z, z dane z monitoringu i to jest bardzo fajna sprawa, bo na przykład w sprawach karnych na przykład można prześledzić na przykład, na przykład jeżeli tego sprawcę nawet nie wiem, nie widać dokładnie, ale można prześledzić na przykład, gdzie on wchodzi, gdzie on był i w ten sposób na przykład dotrzeć do sprawców i to jest super sprawa, bo tak, z jednej strony tracimy pewną, pewną część tej prywatności, natomiast z drugiej strony, z drugiej strony, jakby wam to powiedzieć, to jesteśmy bezpieczniejsi, nie? I ci sprawcy tych pewnych wykroczeń czy przestępstw, no nie są już tacy anonimowi. Łatwiej jest ich po prostu wykazać, łatwiej jest ich po prostu zidentyfikować. Oczywiście nie zawsze to jest możliwe, natomiast no ten monitoring, no ten monitoring jakby mm, zapewnia też trochę większą rozliczalność, nie? Bo jednak widać, co kto robi. To o to chodzi. Natomiast no, pozbawiamy się w ten sposób, no niestety, prywatności, tak? Umówmy się, że e, dzisiaj człowiek no, już nie może być taki anonimowy, jak był jeszcze, jeszcze do niedawna i ten każdy nasz ruch gdzieś tam, gdzieś tam jest widoczny, no i to w wielu sytuacjach nie jest pozytywne.
No to mam jeszcze jedno pytanie, może trochę przekorne, a prywatny detektyw może skorzystać z takiego miejskiego monitoringu?
Znaczy, nie badałam tych przepisów, ale obawiam się, że, że legalnie nie powinien mieć do tego dostępu. Natomiast nie chcę tutaj wprowadzać słuchaczy w błąd, bo musiałabym prześledzić, jak to faktycznie w tych przepisach jest. Natomiast nie sądzę, aby był, aby był do tego, do tego uprawniony. On, on oczywiście ma troszeczkę szersze uprawnienia, bo on na przykład no, może sam rejestrować osobę, tak? No, siłą rzeczy to się często zdarza, natomiast wątpię, żeby mu udostępniono tego rodzaju monitoring. Natomiast tak jak mówię, to by trzeba było sprawdzić, a ja przyznam szczerze, że na temat po prostu ja tej ustawy nie pamiętam. Być może nawet się zmieniała jakiś czas temu i to wymagałoby po prostu weryfikacji.
Nie mam więcej pytań, dziękuję bardzo, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek. Do widzenia.
Do widzenia.